Cześć, dzień dobry, nazywam się Robert Marchewka, jestem kontrakt menadżerem w firmie Samsic. Mieszkam w Węgierskiej Górce, to jest piękna, malownicza miejscowość w Beskidzie Żywieckim, ale niestety do pracy mam sto kilometrów. Pracuję również w Polsce w wielu, w wielu regionach, ponieważ moi klienci znajdują się w różnych miejscach w Polsce, więc ja również, podążając za nimi, odwiedzam bardzo często Poznań, Warszawę, Teresin czy Lublin. Ale głównie pracuję na Śląsku, tutaj na terenie południowym. Z Samsic pracuję od czterech lat, niedawno minęła mi rocznica czterolecia współpracy. Poszukiwania pracy rozpocząłem w momencie, kiedy moja poprzednia firma zakończyła działalność w Polsce, co spowodowało konieczność rozejrzenia się na rynku pracy. Z firmą Samsic miałem okazję współpracować już, już pracując w poprzedniej firmie i to skłoniło mnie do zaaplikowania na ofertę, którą znalazłem, ofertę pracy kontrakt managera. Ludzie, przede wszystkim ludzie, zdecydowanie. Współpraca z ludźmi. Pracują tutaj fantastyczne osoby, świetna atmosfera, no i realizuje się po prostu. Dużo się uczę, sporo podróżuję, poznaję nowych ludzi, nowe projekty, nowe wyzwania. Sprawia mi to satysfakcję. Koleżanki i koledzy z firmy Samsic, zapraszam serdecznie do oddziału polskiego, zapraszam serdecznie do Polski. Spotkacie tutaj naprawdę świetnych ludzi, świetnych pracowników, ale też będziecie mogli zobaczyć fantastyczne miejsca, fantastyczne okolice. Zapraszam szczególnie do mojej e, miejscówki, czyli do Beskidu Żywieckiego. Logo Samsic i sama nazwa jest już mocno rozpoznawalna na polskim rynku. Współpracując z wieloma klientami międzynarodowymi, klienci ci znają firmę Samsic, więc zdecydowanie ułatwia nam to współpracę. Chciałbym Wam serdecznie polecić to jako świetne miejsce pracy, świetną miejscówkę do realizacji swoich planów, pomysłów zawodowych, ale jak również i prywatnych. Poznacie tutaj na pewno bardzo dużo fajnych osób, fajnych ludzi, którzy pomogą Wam i na pewno będzie dobrze współpraca się układać.